Właściwa eksploatacja maszyn i urządzeń budowy przeciwwybuchowej. Urządzenia budowy przeciwwybuchowej, nowe oraz po remoncie, przeprowadzonym w autoryzowanym zakładzie remontowym, są poddawane odbiorowi technicznemu przed zainstalowaniem w podziemnych wyrobiskach zakładu górniczego. Odbiór techniczny dokonywany jest przez rzeczoznawcę do spraw urządzeń budowy przeciwwybuchowej. Rzeczoznawca sprawdza urządzenia oraz ocenia ich zgodność z dokumentacją techniczno-ruchową producenta, zatwierdzoną technologią napraw oraz obowiązującymi przepisami, normami i metodyką badań odbiorczych. Podczas badania sprawdzana jest poprawność zmontowania, kompletność i funkcjonalność urządzenia. Sprawdzane są szczeliny technologiczne, złącza ognioszczelne, połączenia śrubowe, połączenia elektryczne, cechy budowy przeciwwybuchowej, tabliczki znamionowe, sprawdzany jest stan izolacji elektrycznej urządzenia. Po potwierdzeniu prawidłowego wykonania urządzenia oraz spełnieniu wymagań przepisów, norm, dokumentacji techniczno-ruchowej i metodyki badań odbiorczych, rzeczoznawca wydaje opinię o przydatności urządzenia do eksploatacji lub zakwalifikowaniu w charakterze urządzenia rezerwowego. W wyrobiskach zagrożonych wybuchem instaluje się maszyny i urządzenia budowy przeciwwybuchowej spełniające zasadnicze wymagania określone w przepisach dotyczących wyrobów podlegających ocenie zgodności. Wszystkie urządzenia wraz z siecią zasilającą przed ich uruchomieniem w wyrobiskach powinny być poddane odbiorowi technicznemu przeprowadzonemu przez osobę dozoru ruchu elektrycznego.
Należy pamiętać, że za prawidłowy stan techniczny użytkowanych urządzeń odpowiedzialne są osoby je obsługujące. W razie stwierdzenia jakichkolwiek nieprawidłowości powinny je natychmiast wyłączyć i powiadomić dozór elektryczny kopalni.
Obraz przedstawia przykład urządzenia, które podczas odbioru technicznego nie zostało dopuszczone do ruchu ze względu na stwierdzone usterki i nieprawidłowości.
Sztygar polecił nam usunięcie usterek i prawidłowe podłączenie wyłącznika.
To co tam jest źle zrobione?
Na miejscu wszystko Ci pokażę, to będzie praktyczna lekcja o urządzeniach budowy przeciwwybuchowej.
Chętnie skorzystam z Twojej wiedzy i doświadczenia.
Dobrze, to zabieramy się do roboty.
Urządzenia budowy przeciwwybuchowej powinny być eksploatowane, naprawiane, konserwowane i przechowywane w sposób zapewniający zachowanie budowy przeciwwybuchowej zgodnie z dokumentacją techniczno-ruchową. Przed przystąpieniem do podłączenia kabla lub przewodu koniecznie należy dokonać pomiaru zawartości metanu w powietrzu, a wielkości elektryczne mierzyć przyrządami budowy przeciwwybuchowej lub budowy normalnej z zachowaniem warunków wymienionych w punkcie 7.15.4 załącznika nr 4 rozporządzenia w sprawie bezpieczeństwa i higieny pracy, prowadzenia ruchu oraz specjalistycznego zabezpieczenia przeciwpożarowego w podziemnych zakładach górniczych.
Polimerowy dławik jest istotnym elementem budowy przeciwwybuchowej urządzenia. Nie da się go zastąpić kawałkami opony zewnętrznej przewodu.
To co, poprzedni sposób jest niewłaściwy? Przecież tak jest łatwiej.
Tak jest łatwiej, ale ten sposób jest zabroniony.
Aha, rozumiem.
Nieprawidłowo wykonane wprowadzenie przewodów do wyłącznika umożliwia wnikanie mieszaniny wybuchowej do wnętrza urządzenia, a w wypadku zaistnienia wybuchu w urządzeniu tą drogą wybuch przenosi się do otoczenia.
Pamiętaj, dobra praktyka zawsze jest potwierdzona starannym montażem.
W tym przypadku tego nie było widać. Ktoś tu nawalił albo komuś bardzo się śpieszyło i zrobił to byle jak.
Niedbałe skręcenie ekranów ochronnych i przewodów jest zaprzeczeniem fachowości.
Myślę, że w przyszłości takich błędów nie popełnię.
Dotykające do zacisków żył roboczych odstające druty ekranów ochronnych stanowią ogromne zagrożenie rażeniowe w polach metanowych. Takie podłączenie może grozić katastrofą.
Masz rację, w komunikatach BHP i na szkoleniach często o tym mówią.
Niestaranne wykonanie podłączeń przewodów w połączeniu z niesprawnymi urządzeniami zabezpieczającymi może spowodować zaiskrzenie i wybuch mieszaniny wybuchowej.
Wszystkie pokrywy komór montuj starannie. Muszą one dobrze przylegać oraz być właściwie zamocowane. Powierzchnie pokryw komór przyłączeniowych wyłączników powinny być pokryte wazeliną bezkwasową, a śruby wraz z podkładkami sprężystymi prawidłowo dokręcone.
Dobrze, a kto to teraz zweryfikuje?
Odbiór techniczny odpowie na to pytanie.
Odbiory techniczne nowo zainstalowanych urządzeń wraz z siecią zasilającą w wyrobiskach zaliczonych do stopnia B i C niebezpieczeństwa wybuchu metanu w polach trzeciej i czwartej kategorii zagrożenia metanowego powinny być wykonywane przez rzeczoznawcę.
Osoba dokonująca odbioru technicznego przyjmuje zlecenie wykonania prac, zapoznaje się z dokumentacją techniczną oraz sprawdza dokumentację poszczególnych urządzeń, deklarację producenta, dokumentacje techniczno-ruchowe, zaświadczenia fabryczne. Następnie dokonuje odbioru technicznego urządzeń w miejscu ich zainstalowania. Wszelkie nieprawidłowości stwierdzone podczas odbioru są przekazywane towarzyszącej osobie, przedstawicielowi kopalni.
Odbiór przez rzeczoznawcę polega m.in. na sprawdzeniu działania zabezpieczeń, badaniu i pomiarach urządzeń oraz sieci w wyrobiskach, oględzinach, sprawdzeniu montażu i prawidłowości wykonanej instalacji. Dla urządzeń budowy ognioszczelnej lub wzmocnionej należy sprawdzić, czy stan powierzchni złączy ognioszczelnych jest prawidłowy. Zadławienie kabli i przewodów jest prawidłowe. Wpusty kablowe i elementy zaślepiające są w odpowiednim stanie i prawidłowo dobrane. Śruby mocujące pokryw i wpustów są dokręcone i wyposażone w elementy zabezpieczające. Blokady mechaniczne są sprawne i nieuszkodzone. Połączenia elektryczne kabli i przewodów zewnętrznych są dociśnięte, wyposażone w elementy zabezpieczające przed samoodkręceniem. Przerywacze płomienia są w prawidłowym stanie. Dla urządzeń budowy iskrobezpiecznej należy sprawdzić, czy złącza elektryczne przewodów i kabli zewnętrznych są dociśnięte. Płytki obwodów drukowanych są czyste i nieuszkodzone. Obwody iskrobezpieczne i nieiskrobezpieczne są prawidłowo rozdzielone. Zalewy masą są nieuszkodzone. Urządzenia spełniają normy szczelności IP54. Następnym etapem odbioru są próby funkcjonalne, które wykonuje się po podaniu napięcia. Próby funkcjonalne blokad, zabezpieczeń elektrycznych, układów sterowania przeprowadzone są przy pomocy elementów testujących w urządzeniach. Sprawdzenie stanu środowiska, czy nie występuje nadmierne gromadzenie pyłu węglowego, groźba zalania urządzeń wodą, za wyjątkiem nagłych zdarzeń górniczych, nie ma zagrożenia nadmierną korozją, wibracjami, uszkodzeniami od pracujących urządzeń technologicznych itd.
Pamiętaj, przy urządzeniach budowy przeciwwybuchowej, urządzeniach elektrycznych nie eliminuj blokad, nie mostkuj zabezpieczeń. Eksploatuj urządzenia zgodnie z instrukcją obsługi lub z dokumentacją techniczno-ruchową. Pamiętaj o dokonanym wcześniej odbiorze technicznym. Nie zmieniaj systemu zabezpieczeń.
Jak widzisz, nieraz było już podobnie. Być może Twoje złe nawyki stwarzają zagrożenie. Nie bierz sam całej odpowiedzialności. Uruchomienie instalacji poprzedzaj zawsze odbiorem technicznym. Napięcie zasilania włączaj tylko do zamkniętych urządzeń. Na bieżąco kontroluj zawartość metanu w powietrzu. Tylko urządzenia będące w nienagannym stanie technicznym, prawidłowo eksploatowane, konserwowane i naprawiane gwarantują bezpieczeństwo Twoje, Twoich współpracowników i całego zakładu górniczego. Przestrzegaj i stosuj przepisy BHP. Pamiętaj, tylko urządzenia będące w nienagannym stanie technicznym podczas wykonywania swoich obowiązków w pracy wpływa na bezpieczeństwo Twoje i Twoich kolegów. Twoje prawidłowe i bezpieczne zachowanie spowoduje, że wolny czas będziesz mógł spędzić z rodziną, a nie na leczeniu i rozmyślaniu, kto zapewni przyszłość dzieciom i byt całej rodzinie.